Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym z Lumpeksu, także zrobimy sobie dzisiaj takie mierzymy z second handu. Trochę tych rzeczy tutaj mam, także wszystko sobie już poukładałam, naszykowałam, żeby Wam pokazywać i mierzyć. Także jeżeli jesteście zainteresowani takim filmikiem, to serdecznie zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku. Ja już nie przedłużam, tylko zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą chcę Wam pokazać, mam na sobie i są to bardzo jasne dżinsy, takie rurki z wysokim stanem, także zniżam kamerę i pokazuję Wam, jak one wyglądają na mnie. Także tak, kochani, się prezentują spodnie. Jak widzicie, mają wysoki stan. Zwykłe, jasne, bez żadnych dziur, takie najzwyklejsze na świecie. Także to by była pierwsza rzecz. Następna rzecz to jest taka koszuleczka mgiełkowa, taka zwiewna, letnia bluzeczka w kolorze żółtym. No i co jest fajne, to ma regulowane ramionczka, także dla mnie to jest duży plus, bo w większości właśnie koszulkach muszę sobie coś kombinować z tymi ramionczkami, nie wiem, podwijać, zawijać, bo zazwyczaj gdzieś mi opadają, także to bardzo fajna jest sprawa, jeżeli są właśnie regulacje, także ja przymierzam i Wam pokazuję, jak prezentuje się rzecz numer dwa. Także ja bluzeczkę mam już założoną na sobie, jak widzicie, tak się prezentuje. Trochę na pewno prześwituje, ale z racji tego, że nawet na jakąś y, po prostu plażę mogę to założyć, to nie będzie mi to w zupełności przeszkadzało. Także tak się prezentuje bluzeczka i na lato myślę, że na plażę sprawdzi się super. Następnie mam tutaj bluzkę, taką zwykłą, zwykły t-shirt z myszką Miki, który prezentuje się tak. Bardzo fajna myszka. No i co ja mogę powiedzieć? Jest to rozmiar dużo większy niż ja noszę, bo jest to rozmiar L, ale po prostu po domu, nawet do sprzątania, stwierdziłam, że wezmę, czemu nie. Także zakładam i Wam pokazuję, jak będzie wyglądała ta bluzeczka na mnie. Także kochani, ja już wbiłam się w tą bluzeczkę. Jak widzicie, ona jest taka szersza, większa, ale równie dobrze można ją jakoś tutaj sobie wsadzić i też w sumie nie wygląda to jakoś źle, także może i nawet na co dzień będę w tym chodzić. Ja po prostu ogólnie, jak wiecie i mnie oglądacie, lubię takie luźniejsze góry, a doły lubię bardzo obcisłe, także nie mówię, że nie, bo górę też czasami lubię właśnie założyć obcisłą, ale zazwyczaj lubię tak luźniej się tutaj czuć. Także tak wygląda bluzeczka z myszką Miki. I następnie mam już coś bardziej dolegającego do ciała, taka zwykła koszulka różowa, ona jest z Diesla, taki brudny róż, także zakładam i pokazuję Wam rzecz następną. Także bluzkę już mam na sobie i ogólnie przepraszam Was z góry, że te ubranka są wygniecione i niewyprasowane, ale ja prasować nie lubię, także robię to tylko wtedy, kiedy muszę, czyli jak zakładam daną rzecz, to wtedy prasuję, a tak hurtem nic nie prasuję, także musicie mi wybaczyć za to, jak wyglądają te ubranka. Także ta bluzeczka się prezentuje tak.
Już powiem Wam, że jak oglądam siebie już w takich kolorkach i w takich krótkich rękawkach, to już naprawdę chce mi się bardzo tej wiosny i lata, także już się nie mogę doczekać takiego fajnego słoneczka, jakichś bluzeczek, jeansów, trampeczek, no i w ogóle wszystkich tych letnich ubranek. Także już nie przedłużam tym gadaniem, już Wam pokazuję, tak wygląda z bliska bluzeczka, a z tyłu prezentuje się tak. Także przechodzimy dalej. Następnie mam tutaj również bluzeczkę z Hollister, taka zwykła, szara, taka melanżowa bym powiedziała, z białym tutaj napisem, także powiem Wam, że jakoś same jakieś takie t-shirty mam, także ostatnio mi się tak trafiło, także już zakładam następną bluzeczkę i pokazuję się w niej. Także następna bluzeczka, kochani, już jest też również w moim rozmiarze, nie jest większa ani luźniejsza, po prostu taka zwykła, bardzo wygodna, przyjemna w dotyku i w ogóle w noszeniu, także bardzo się cieszę. Fajnie wygląda do jeansów, myślę, że do spodenek również będzie się fajnie sprawdzała, także jak najbardziej jestem za tym zakupem. Także ja nie będę przedłużać więcej nic na ten temat mówić, właśnie na temat tej koszulki, ponieważ nie ma się co rozwodzić. Następna koszulka również jest szara i jest to z takim pomarańczowym napisem Calvin Klein, która się prezentuje tak, także ta jest również w moim rozmiarze, także nie przedłużam, zakładam rzecz następną. Jeżeli chodzi o tą koszulkę, no to tutaj w sumie mogłam się tylko przyczepić do dekoltu, mogłaby być trochę, nie wiem, inny ten dekolt, troszeczkę większy, ale generalnie tak czy, tak czy siak ta koszulka jest bardzo fajna, także również prezentuje się dobrze, jest w moim rozmiarze, nie jest też jakaś bardzo obcisła, także jest komfortowa. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o koszulki. Następną rzeczą tutaj to są body takie brokatowe, które prezentują się tak. Także zakładam teraz body i będziemy lecieć dalej. Także jeżeli chodzi o body, to one prezentują się tak na mnie. Nie wiem w sumie na jaką okazję mogłabym je założyć, ale w sumie nie były jakieś drogie, dużo nie ważyły, także warto było je brać. No i co, tak się prezentują. Ogólnie pewnie już jestem trochę rozczapiżona od mierzenia tych ubrań, także jak mi gdzieś tam włosy wystają, to nie zwracajcie na to uwagi. Także wracając do bodów, myślę, że ładnie się prezentują i nie są jakieś brzydkie, także ja jestem zadowolona, jeżeli chodzi o ten zakup. I przejdziemy sobie teraz dalej. Mam tutaj bluzę taką, dosyć to jest cienkie, taka z Adidasa. W sumie nie wiem, czy ja to będę na co dzień nosić, czy może po prostu, nie wiem, do biegania.
Także zaraz to przymierzę i zobaczycie, jak się prezentuje ta bluza z Adidasa. Także bluzę mam już na sobie i tak jak Wam wspominałam, nie jest to nic grubego. To jest coś pomiędzy taką bluzką na długi rękaw a bluzą, także ciężko mi określić, co to dokładnie jest. Ale taka dla mnie to jest taka cieniutka bluza, także na wiosnę, nawet latem, jak będzie chłodniej, można ją założyć. Chociaż właśnie się zastanawiam, czy ja w tym będę chodziła tak po prostu na sportowo, czy może zostawię sobie to właśnie do ćwiczeń, do biegania, także jeszcze nie wiem. Ale ogólnie jestem zadowolona, zadowolona, nie było to zniszczone, także wydaje mi się, że fajny zakup. A Wy co myślicie? Fajne czy nie fajne? Także następnie mamy kolejną bluzę. Jest to taka bardzo ładna kolorystycznie bluza z Gap. Z Gapa. I to ogólnie było kupione na dziale dziecięcym, czyli jest to na jakieś czternaście szesnaście lat, także taką bluzę sobie zakupiłam ostatnio, także już Wam mierzę kolejny zakup. Bluzę mam już również założoną na sobie, bardzo fajny jest ten kolor, naprawdę mega, mega mi się podoba, tak pozytywnie ładuje mnie, nie wiem czemu, jak na niego patrzę, ale naprawdę bardzo fajna bluza, mega mi się podoba, czego chcieć więcej, nie była zniszczona, no i to, że była na dziale dziecięcym, no to już się przyzwyczaiłam, że dużo rzeczy tam dla siebie czasami trafiam, także tak wygląda ona z bliska tutaj. Troszeczkę widzę, że kamera przekłamuje ten kolor, także ona jest taka naprawdę fajna, różowa, nie jest taka tutaj, nie wiem, taka neonowa, tylko naprawdę taki fajny, różowy kolor. No i co? Ona jest z kapturkiem i tutaj tak sięga mi do bioder, także nie jest jakaś długa. Także co my tu mamy dalej? Idąc dalej, weźmiemy sobie teraz sweterki, także następny sweterek. Ostatnio właśnie w filmiku, którym Wam mówiłam przy sprzątaniu szafy, że potrzebuję jakichś żółtych kolorków, także tak jak mówiłam, zrobiłam, poszłam do lumpeksu, szperałam za żółtymi rzeczami i znalazłam taki fajny, cieniutki, żółciutki sweterek, także na wiosnę będzie jak znalazł, także już nie przedłużam, tylko zakładam go na siebie. Także sweterek już mam na sobie, prezentuje się na mnie tak. Ogólnie jest to rozmiar L, także wydaje mi się ogólnie, że jest on ciut zaniżony, także dałabym to na taką emeczkę, także dla mnie jest akurat taki luźniejszy. Jeżeli chodzi o dekolt, to jest taki chyba w łódeczkę, tak to się mówi. No, także tak się prezentuje. Zwykły, najzwyklejszy żółty sweterek, ale naprawdę ten kolor przywołuje tak bardzo wiosnę, także chyba zacznę go nosić i może wiosna szybciej do nas przyjdzie. Także ja jestem zadowolona. Jak wiecie, jak oglądacie, ja bardzo lubię kolor żółty, także jak najbardziej jestem na tak. Także następnie mam coś tutaj takiego. Jest to taka szara kamizelka, która była kupiona na dziale dziecięcym. Jest to na dwanaście lat River Island.
Widzicie, materiał z bliska jest to taki prążkowany, także ja może założę Wam to po prostu na ten żółty sweter, choć myślę, że nie do końca to będzie ze sobą grało, ale po prostu chcę Wam pokazać, jak to będzie wyglądało. Także coś takiego. Zaraz Wam zniżę kamerę, żebyście zobaczyli w całości, jak to wygląda z tyłu i dokąd sięga. Także kochani, to sięga mi tak mniej więcej troszeczkę przed kolano, wygląda tak. Także myślę, że na wiosnę spoko się sprawdzi, do jakichś nawet eleganckich stylizacji. Także coś takiego innego. Także widzę, kochani, że ten haul dosyć taki wiosenny jest, także bardzo dobrze, bardzo dobrze się to złożyło, że już się rozglądam za takimi rzeczami. Także pokażę Wam jeszcze tutaj coś takiego, również w kolorze żółtym, ale jak widzicie, odcień jest już inny. Także to jest taka koszula na długi rękaw. Coś takiego, jak będę chciała, wiecie, do jeansów jakiegoś eleganckiego założyć, to myślę, że coś takiego naprawdę się nada. No jest to wiosenne, także jak najbardziej na zbliżającą się porę roku, także zakładam następną rzecz i będziemy powoli zbliżać się do końca, chociaż jeszcze zostało parę sweterków i spodni, także jeszcze, jeszcze nie kończymy. I jeżeli chodzi o tą koszulę, to by się prezentowała tak na mnie. Tutaj ma taki, nie wiem co to jest, takie coś po prostu ozdobne, rękaw długi, po bokach jest taka powycinana, jak widzicie, także są takie wycięcia, możemy sobie tutaj spokojnie ją włożyć w spodnie, także albo po prostu wsadzić, albo wyciągnąć, jak kto woli. Także ja jestem zadowolona. Ogólnie jeżeli chodzi o biustonosz, to wiem, że no prześwituje, że to powinien być cielisty, ale mam taki na sobie i po prostu mierzę wszystko jak leci. Także nie zmieniam bielizny do danego stroju, także do danej koszulki. Także to musicie wybaczyć, wiem, że to może niektórych razić, ale no tak jest. Także tak by się to prezentowało. I co my tutaj dalej mamy? Sukienkę zostawię sobie na koniec, ponieważ no nie chcę się teraz cała rozbierać. Także momencik, bo się tutaj zaplątałam. Także przymierzymy sobie teraz sweterek. Co prawda to jest dosyć ciepły, taki w miarę gruby sweter, ale ja lubię w ogóle jakieś takie perełeczki, jakieś świecidełka, także lubię takie rzeczy, rzucił mi się w oczy. Ogólnie jest to chyba rozmiar M. Tak, rozmiar M, także jest on troszeczkę większy, luźniejszy, ale ja takie swetry po prostu ubóstwiam, kocham, także bardzo często takie noszę. No i jak widzicie, on jest taki w perełki, tutaj rękawy również ma w perełki, także nie przedłużam już, się nie rozwodzę na temat tego sweterka, po prostu tylko go zakładam na siebie. No i sweterek, kochani, prezentuje się tak, także jak widzicie jest dosyć spory, no ale ja już wspominałam, ja takie sweterki kocham, także lubię takie milusie otulające, nie dociskające mnie swetry, także w takich najczęściej można mnie zobaczyć. Także mi się bardzo osobiście podoba ten sweterek, także jestem bardzo, bardzo zadowolona.
z tego zakupu. Także co, kochani, ja mam tutaj jeszcze do pokazania Wam leginsy, których ja mierzyć nie będę, no bo po prostu nie widzę sensu, żeby to robić. Są to takie zwykłe leginsy granatowe z paskami z Adidasa. Generalnie noszę je do sprzątania po domu, także czasami również do ćwiczeń, ale to już rzadziej. Następne tutaj mam również takie czarne leginsy, to są już stricte takie do biegania, do ćwiczeń z Nike. Także bardzo fajny zakup, jest to rozmiar X S. Także do ćwiczeń super się sprawdzają. I następne już tak właśnie z myślą na cieplejsze dni wzięłam takie leginsy, one są krótsze. Tutaj mają taką ozdobną też siateczkę. Takie szaro-czarne. Także takie leginsy również sobie zakupiłam do ćwiczeń. No i co, kochani? Mam tutaj jeszcze do przymierzenia taki sweterek. Taka narzutka, także już też patrzałam pod kątem właśnie wiosny, po prostu zarzucić taki sweterek na jakąś bluzeczkę, czy też, nie wiem, koszulkę i tak dalej, i tak dalej. Także coś takiego myślę, że sprawdzi się rewelacyjnie. Taki szary, bardzo fajny ma on też skład, bo ma tutaj w sobie moher oraz wełnę, także bardzo fajny, przyjemny. Także już go przymierzam do jakiejś bluzeczki. No i sweterek mam, kochani, na sobie, także tak on się prezentuje. Taka narzutka, nie ma tutaj żadnych zameczków, kieszeni również nie ma, taki najzwyklejszy. No i co, pokażę Wam, on tak sięga do połowy uda, także już Wam zniżam kamerkę i pokazuję go w całości. No i tak się prezentuje sweterek w całości. Jest taki bardzo milusi, cieplusi, także myślę, że na wiosnę naprawdę super się sprawdzi, taka właśnie narzutka. Takich rzeczy w szafie mi brakowało, także zakupiłam aż trzy rzeczy w tym haulu z lumpeksu, takich narzutkowych, także zaraz Wam pokażę następne. No i z tyłu prezentuje się tak. Także nawet na szybko do auta narzucić, myślę, że też spoko. Także już przechodzimy dalej, tylko podniosę kamerkę, żebyście mnie w całości tutaj na twarzy widzieli. Tak więc przechodząc dalej, mam następny taki sweterek narzutkę, tylko już w takich innych ton, tonach, kolorach. Jak widzicie, jest taki szaro-beżowo-brązowy i ten sweterek ma już tutaj kieszonki, także można sobie coś schować. Także przymierzam sweterek następny. I następny sweterek również mam już założony, także jeżeli chodzi o ten sweterek, to to są tak naprawdę bardzo, bardzo moje kolory, taki właśnie szary, jakiś beż, brązowy, bardzo dobrze się czuję w takich kolorach, bardzo je lubię, są takie, wiecie, stonowane, spokojne, także jak najbardziej na co dzień coś takiego zakładam. Także już Wam zniżam kamerkę i pokazuję, jak wygląda w całości, mniej więcej długością jest taki sam właśnie jak poprzedni sweterek, czyli tak do połowy uda sięga. Także teraz możecie zobaczyć, jak on wygląda tutaj w całości, jak się prezentuje.
Także też myślę, że to taki dosyć wiosenny sweterek, żeby narzucić gdzieś i sobie lecieć, nie wiem, do miasta, coś tam pozałatwiać, czy też do samochodu, także jak najbardziej jestem zadowolona z takiego sweterka. Także już podwyższam kamerkę i pokazuję Wam rzecz następną. Także jeżeli chodzi o następny sweterek, taką narzutkę, no to być może nie spodoba się ten sweterek wszystkim, bo jest coś takiego w nim, nie wiem, troszeczkę babcinego, ale mnie jak najbardziej urzekła ta kratka, właśnie taka szaro i ten delikatny róż tutaj jest też wpleciony, także bardzo super to wygląda. Jest to troszeczkę takie duże, szersze, także już Wam zakładam i pokazuję, jak wygląda to na mnie. Także jeżeli chodzi o tą rzecz, no to tutaj możemy sobie również rękawki podwinąć. Jest to coś takiego troszeczkę jakby skrojone na marynarkę, ale jest to właśnie w formie swetra, także no coś takiego innego, takiego właśnie ciekawszego. To mnie po prostu zaciekawiło, po prostu swoim jakby krojem, wyglądem, kolorami, także postanowiłam to przymierzyć, no i się zakochałam, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. I ten sweterek ma również kieszonki, także już Wam pokazuję, jak on wygląda w całości. Także już zniżam kamerkę. Tak więc tak prezentuje się ten sweterek tutaj w całej okazałości. Jest on chyba troszeczkę krótszy od tych poprzednich, ale to nic, możemy sobie tutaj podwinąć rękawek, zrobić tak. Możemy sobie go całkiem właśnie rozwinąć, także jest tutaj dużo możliwości. Ogólnie no mi się podoba, wiem, że nie każdemu się ten sweterek spodoba, ale ma coś on w sobie takiego właśnie. Tym bardziej, że teraz dużo rzeczy jest takich w kratę, różnych koszul, takich właśnie grubszych, cieplejszych, także no jest to coś teraz tak w miarę, powiedziałabym, modnego. I co, kochani, zostało nam tutaj jeszcze tak naprawdę dwie pary spodni, sukienka i jeszcze coś, co naprawdę jest chyba największą zdobyczą, jeżeli chodzi o ten cały haul lumpeksowy, także zostawiłam tą moją najlepszą perełkę na sam koniec, także przymierzę teraz po prostu sobie spodnie, spodnie takie materiałowe, one były nowiuśkie z metką, także je wzięłam, są cieniutkie, zwiewne z kieszonkami, wąskie nogawki, także na wiosnę, lato myślę, że fajnie się sprawdzą, także już je zakładam na siebie i pokazuję, jak się prezentują. Spodnie już wcisłam na siebie i powiem Wam, że naprawdę ja je tylko mierzyłam w lumpeksie, a kupiłam je jakieś, nie wiem, z dwa tygodnie temu, także nie miałam okazji ich nosić, a powiem Wam, że teraz naprawdę jak je założyłam na siebie, są takie przyjemne, milusie, coś jak leginsy, ale no mówię, to są spodnie, takie fajne, dopasowane, musiałam jeszcze skarpetki ściągnąć, ponieważ nie noszę jeszcze stopek, tylko takie wyższe, no i niedobrze to wyglądało, także już Wam pokazuję, jak te spodnie wyglądają. Ja jestem naprawdę zauroczona, jeżeli chodzi o te spodnie. Także kochani, jeżeli chodzi o te spodnie, tak wyglądają one w całej okazałości. Są tutaj z wyższym stanem, ale nie też takim bardzo wysokim. Mają tutaj fajną gumkę, także dobrze się trzymają. Kieszenie są też, także też na plus. No i tutaj, jak widzicie, nogawki są fajnie skrojone, są wąskie, także jak najbardziej jestem na tak. Mega mi się podobają, także Do jakiejś białej bluzeczki, do białych trampeczek myślę, że będą super wyglądać, także jestem zadowolona, jeżeli chodzi o te spodnie. No i następne spodnie to są już dżinsy, takie czarne rurki z wysokim stanem, z takimi dziurami, także już je przymierzam i pokazuję Wam je na sobie. Dżinsy już założyłam na siebie, także od razu bez zbędnego przedłużania pokazuję Wam, jak wyglądają na mnie. No i spodnie prezentują się tak, są z takim wysokim stanem. Ogólnie spodnie są ze Stradivariusa. Tutaj są takie dziury, jakieś różne przetarcia, także bardzo fajnie wyglądają. Tył wygląda tak. Także również z tych spodni jestem zadowolona. Są mega takie gumowane, fajne, także nie czuję żadnego dyskomfortu, jeżeli chodzi o noszenie tych spodni. Także co, kochani, została nam do przymierzenia jeszcze sukienka. Taka coś, powiedziałabym, w zebrę, ale nie do końca, bo tutaj jest taki beż, a nie biały, czyli coś takiego, taki inny też dekolt ma. No i tutaj jest też gumeczka, na dole falbanka, także już zakładam, żebyście zobaczyli w całości, jak ona się prezentuje. Dobra, jeżeli chodzi o tą sukienkę, to ona sama w sobie nie jest jakaś wow, nie robię jakiejś roboty, zaraz Wam pokażę, jak ona tutaj na dole się prezentuje. Także ona jest taka tutaj szersza. Niby mogłaby być większa, ale tutaj jest w rękawach taka dla mnie akurat lekko opinająca, także jakby była mniejsza, no to tutaj mogłaby być dobra, a tutaj znowu ciasna, także nie do końca jest tutaj tak z tym krojem dobrze zrobione, także wzięłam ją po prostu, ponieważ ja tutaj całą robotę robię paskiem, także ja Wam pokażę najpierw, jak ona wygląda bez paska, a później założę pasek. Także tak, kochani, ona się prezentuje. Jak widzicie, nie ma tutaj ani za bardzo talii, nic nie jest podkreślone, jest taka zwyczajna, także nic szczególnego. Dekolt w sumie też ma ciekawy, coś takiego innego. No i co? Tutaj sobie biorę paseczek, ja mam tutaj jakiś zwykły z Sinsay i sobie zakładam. I już całkiem inaczej to wygląda z takim paskiem. Także właśnie pasek robi całą robotę w sukience tutaj. Dobra, na szybko jakoś tam przewiązałam ten pasek, no i widzicie, od razu lepiej ta sukienka się prezentuje, nabrała takich lepszych kształtów. Jest tutaj coś podkreślone, także, znaczy coś, talię mamy podkreśloną, także dużo lepiej to wygląda. Rękaw tutaj jest taki z gumeczką lekką, no i co? Także tak się prezentuje. Ogólnie z sukienki jestem też zadowolona, nosiłam ją, także jest bardzo fajna. Także na wiosnę również w sam raz. Także kochani, ja idę się przebrać i zakładam jeszcze swoją ostatnią zdobycz lumpeksową, także już Wam pokazuję, z czego jestem najbardziej zadowolona, jeżeli chodzi o ten cały zakup i haul lumpeksowy. Kochani, ostatnią rzeczą, z której jestem bardzo, bardzo zadowolona, Jest płaszczyk taki czarny, to jest coś takiego a la baranek, misiu, dosyć modny, jeżeli chodzi o ten sezon. Co prawda już yy, zima się kończy, ale to nie jest aż takie grube, także teraz póki jeszcze temperatura jest po, min po minus, chciałam powiedzieć, poniżej dziesięciu stopni, to jak najbardziej ten płaszczyk sprawdza się rewelacyjnie. Co prawda dosyć często trzeba go czyścić, ponieważ dużo rzeczy się do niego przyczepia, takich jakichś kłaczków, także to może być uciążliwe. Jeżeli chodzi o tą kurteczkę, dorwałam ją za dwadzieścia jeden złotych, także tyle zaważyła. No i już zakładam na siebie ten płaszczyk. On jest z New Looka, rozmiar trzydzieści cztery. Dużo takich właśnie płaszczy w sieciówkach było, ale one były takie inaczej skrojone, droższe to na pewno, bo dwieście trzysta złotych chyba, coś koło tego. A jeżeli właśnie chodzi to o ten krój, no to one były takie dosyć obszerne, wielkie, takie mega oversize'owe, a ten naprawdę jest bardzo fajnie skrojony, także super przylega, nie powiększa jakoś bardzo, także ja jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego płaszczyku. No i jeszcze ta rewelacyjna cena dwadzieścia złotych, tak przyjmijmy dwadzieścia złotych, to naprawdę super cena, także nic tylko brać. No i już Wam pokazuję, jak wygląda w całości. I tak, kochani, płaszczyk prezentuje się w całości. On jest tutaj troszeczkę przed udo, także nie jest długi, taki w sam raz za pupę, także plecy mamy schowane. No i tak by się prezentował płaszczyk. Ma również kieszonki, także też fajnie. No ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. Jeszcze mam tutaj szalik taki dosyć cieńszy, który znalazłam właśnie też w lumpeksie, także myślę, że jak najbardziej nada się też teraz na chłodniejsze wiosenne dni. Nie był zniszczony, no i też właśnie taki beżowo-biały, też coś, co ja bardzo lubię, także również jestem zadowolona. Także no, u mnie, jeżeli chodzi o dostawę, no to jest w poniedziałek, a płaszczyk kupiłam w piątek, także dlatego kosztował niedużo. No i jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego zakupu najbardziej. Także kochani, jeżeli chodzi o dzisiaj, to by było wszystko, co w ostatnim czasie zakupiłam w lumpeksie, także troszeczkę tych rzeczy mi przybyło, ale również e, przez to, że robię porządki w szafie, to trochę rzeczy sprzedałam i oddałam, także zrobiłam miejsce właśnie na nowe zdobycze, nowości, które tutaj są bardziej wiosenne jednak niż jakieś cieplejsze, także jestem zadowolona. Napiszcie w komentarzach, jaka rzecz Wam się najbardziej podobała z tych wszystkich zakupów, co byście sami nosili, co dobrze na mnie leżało, co jednak może nie do końca do mnie pasuje, także piszcie to wszystko w komentarzach. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapek w górę, a jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to serdecznie Was w tej chwili do tego zachęcam, a wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmikami, a za wszystkie subskrypcje Wam bardzo, bardzo dziękuję. Także życzę Wam udanego dzionka, bądź też wieczoru, w zależności kiedy Wy ten filmik oglądacie. Trzymajcie się cieplutko, muach, buziaczki, pozdrawiam Was serdecznie i pa pa!